ママ、
Hato?
ハト。ねえ、ママ、これ。
Oto Maneki-neko. Zaraz Wam opowiem, jak się zaczęła cała mania Maneki-neko. No ale chodźmy zobaczyć te piękne koteczki. Niania! No dzień dobry, dzień dobry Państwu, witam Was znowu z Setagaya. Setagaya jest miejscem, które zapewne znacie, więc słynie z tej niesamowitej świątyni, którą na pewno znacie, widzieliście 1000 razy, 1 500 100 900 i jest taka bardzo warialowa na wszystkich Instagramach, TikTokach, czyli Gotokuji, czyli świątynia Maneki-neko. No jak widać, mieszkańcy tutejsi pielęgnują Maneki-neko.
これオリーブやんな。
え？
オリーブの木。
オリーブのティー？ちょっと待って、友達。ジゾちゃん、ヤッホー。To jest mój kolega Jizo, Jizo, wszyscy, wszyscy Jizo. Zobacz, jaki zaopiekowany ma Doraemona i Minion Garu. Anata tanoshimu, ne? No, trzymaj się, chłopie. Widzisz?
ドラえもんやな。
No.
ドラえもんとあのフィギュア、なんでフィギュアが置いてんの？
O, o. Kawaii, konnichiwa. O, niańciuś! O, niańciusie. Kokoniko, tabeyo. Zobacz! Niańciu, szkoda, że Lusiek nie ma. Nie, to Mocian tabem sugoi kokoni tanoshimu.
うん。
Co my tu mamy, Jocianku, pokazuj.
たまにゃん公園。
Tamaniankoen. Tamaniankoen. No to idziemy, come on. Jocianku, 私たちここに初めてね。
Tak, tak.
ずーっとね、東京に住んでて、ここに初めて。3回。Dobra, idziemy szukać koteczków. Piotr niańciuś ła.
うん。エマはもう全部ニャンちゃんやな。
あ、当たり前やん。 <laughs> もうね、観音ちゃん。観音ちゃん。 <laughs> 仲良くだからちゃんでいいよ、大丈夫。
A więc zobaczcie, są i one, pewnie wielu z Was już je widziało, ale jaka historia się kryje za tym maluszkiem, to historia piorunów. Obok sobie stoi, proszę, Kannoncia i wszystkich się opiekuje. I są takie maluszki nawet, maleńkie maluszki, jak momisia. Takie momisia, Jocian, wiesz?
Mhm.
To takie, zobacz, mite, momisia. Taka cibi cibi.
Dzidziunia.
Dzidziunia cibi. Pora opowiedzieć właśnie historię tej jakże wspaniałej świątyni. Świątynia została stworzona w roku 1480, czyli w epoce Bunmei. Słuchajcie, było to wpierw nie to, co jest teraz, nie że koteczki. Było to taki kompleks świątynny a la mauzoleum stworzony dla matki jednego z właśnie daimyo. Jak to się stało, że raptem tutaj pojawiły się kotki? No, to wszystko dzięki jednemu panoczkowi. Ii Naotaka. I mówi się, według legendy, że koło tak właśnie XVII wieku właśnie Naotaka sobie wracał z polowania. Wracał sobie z polowania i słuchajcie, jak dotarł do tych właśnie tutaj ziem, to zobaczył, że w Otera właśnie siedzi sobie kotek i tak macha łapką, jakby go witał, jakby go zapraszał. Więc on wszedł na teren tej świątyni, której tak naprawdę nie znał. I wtedy no, piorun. Tak jest. No i ogólnie rzecz biorąc, okazało się tak, że on w ogóle był bardzo wdzięczny dla tego koteczka, bo mu uratował życie, bo tak to by go, no właśnie, piorun i tyle byłoby po nim. I z wdzięczności stał się patronem. Patronem właśnie tej świątyni, objął patronat. No i dlatego uwiecznienia tej dobroci tego kota, takiego opiekuna, no właśnie powstał tak naprawdę Maneki Neko i stał się też takim patronem głównym tej świątyni. I tak naprawdę, jak widzicie, minzoku, tak, ludowość dotycząca właśnie Maneki Neko jest relatywnie późna, bo słuchajcie, prawda jest taka, że koty były popularne w erze Heian, ale tylko wśród szlachty. Boom na koty jako takie właśnie zwierzętka domowe dla każdego oczywiście przeszedł na czasy ery Edo, kiedy to każdy właśnie zaczynał te mieszczańskie życie, kiedy Edo zaczynało być taką aglomeracją gospodarczego właśnie rozwoju i ludzie mogli wreszcie odpocząć po tych ciężkich wiekach Sengoku, gdzie się wszyscy odśrodkowo ze sobą Ale była bieda i syf. Więc nawet, że Edo zaczęło być dobrze, fajnie i ludzie, no, koteczki chcemy. No i to też był boom. Więc wtedy też ta kultura maneki-neko bardzo się wypliknęła, więc historycznie patrząc, no i do tego też jeszcze weszli oczywiście ukiyo-owcy, tak? Artyści ukiyo-e, którzy no portretowali, tworzyli historie piękne ukiyo-e, albo też stworzyły się historie o obake neko, czyli właśnie kotach, które zamieniają się w ludzi i też tam pożerają i tam, o, więc oczywiście jokajki mocno grały, więc ludziom, wiecie, i wyobraźnia szalała i to było graficzne, można było to zobaczyć i kotki ładne, kotki fajne. I tak to się stworzyła właśnie cała kultura maneki-neko, która z historycznego punktu widzenia, jak już mówiłam, jest relatywnie nowa.
豪徳寺、招き猫。面白いな、この漢字が。
Gotokuji. そうよな。
招く福で猫の子供。
うん、そう。
ね。
うん。つまりはね、ハッピー猫印。
うん。
ハッピー猫印。Pokaż happy neko印。
すごい大切にくるまれてんな。
Kiedyここに落ちたらやばいよ。死ぬぞ。
うん、死ぬ。
死ぬぞ。割れるぞ。
おー、かわいいちゃん。
No, taki pucianek.
猫ちゃん。じゃね。
Pucianek. Kto pamięta mojego pucianka?
すごいやん。かわいい。服来るぞ、服。
あなたどこに置いとく？
オフィス。
オフィス。Chodź stary, klapniem sobie. O. Chodź kumie. Tak, więc się zaczyna.
あ、そう、bardzo, bardzo gorąco。
Bardzo gorąco, jest pochmurnie, a jest bardzo gorąco.
これ涼しい。
Tak. Co to jest?
ネッククーラー。
Dmuchawka. Nie, to jest nek dmuchawka.
ネックファン。ネックファ
Trzeba wymyślać nowe słowa, inaczej się nie da żyć. No, popocony cały już. Yo mo, asedaku.
ン。うん。見て、このおでこの汗。
No. No, やばいよ。
汗ってなんていうポーランド語で。
Pot.
ポ、ポ、
Pot. Pot. Pot ci wyszedł.
ポってポタポタや。
So.
ポ
So, pota, pota.
ポタポタは水とか液体が落ちる。
Tak. So. Pot. Pot mo.
そう、ポツポツ、ポツポツや。
No so. O, pot.
同じ。
No widzisz, bo suchowoli ty jesteś.
Słuchajcie, walić tam koteczki. To jest suibachi na skalę misiową. To są właśnie hasu no hana. Hasu no hana, czyli lotosy. Patrzcie, jakie piękne. No, no. Ja tak muszę wreszcie zrobić. Musimy się jakoś z Jocianem tak zawziąć, pójść kupić lotosy. Tak można sobie kupić normalnie. A jakbym się taką pipszła suibachi. Dobra, Jocian, o, Jocian ogarnia. Jakie to szybkie! Jakie to szybkie, dawaj. Se, no. Wow.
Mama, Ariel.
Ariel.
うん。
Hato?
はた。ねえ、ママ、これ、ジャッキーが運転する。
Tak.
ブーン。
W samochodziku?
ねえ、もーちゃん、これ触っちゃダメだよ。うん。
Jakie żaby masz, co?
もーちゃん、触っちゃダメだよ。わかった？わかった。はい。
No to dawajcie.
ダメ。
I gdzie to żaba pojedzie, to miś?
え、ここ。
I co będzie robić?
ブーン。はい。
Fajnie?
うん。ピッピー。
Bye bye. Aha. Siadasz? Nie siadasz. Bye bye.
Bye bye.
Okej. Dobra, słuchajcie, bo tutaj takie pytanie dostałam.
Mama
Emi, przyjeżdżam w tym roku do Japonii. Jestem osobą LGBT. Bardzo się boję. Jak japońskie społeczeństwo podchodzi do osób LGBT? Okej. Pogadajmy o tym. Ja robiłam chyba 8 lat temu odcinek o ogólnie sytuacji LGBT, jak japońskie społeczeństwo na to spogląda, ale faktycznie robiłam go bardziej pod lokalsów, jakby jak to jest wśród Japończyków, jak japońskie rodziny reagują. I no minęło 8 lat, więc warto troszeczkę to odświeżyć i dzisiaj chciałabym jakby pokazać to od nie tak historycznej strony, tylko bardziej jak to wygląda właśnie jak przyjedziesz, jak to wygląda w takich zwykłych pieleszach, bo ja wiem, że wielu z Was czyta różne artykuły, widzicie różne TikToki i one często pokazują Japonię jako nieprzychylną osobom LGBT, co jest tylko częścią prawdy, bo kiedy przyjedziesz, zupełnie tego nie odczujesz. Już wszystko tłumaczę. Dzisiaj nie będziemy robić przebieżki historycznej, tylko taką, wiecie, tylko wypunktuję. Ogólnie, jeśli chodzi o całą strefę LGBT, w Japonii jest, tak można powiedzieć, historycznie od wieków. No kwestie właśnie LGBT, czy to właśnie homoseksualizmu, czy to, że ktoś się czuje inną płcią, są od bardzo dawna w japońskiej kulturze. I to nie jest nic nowego, że załóżmy mężczyzna przykładowo czuje się kobietą i ubiera się jak kobieta, bo to nie jest nowe tutaj. To jest zupełnie wręcz, można powiedzieć, normalne z punktu widzenia historycznego. Ale ja wiem, jeszcze raz powtarzam, że jest ten obraz takiej bardzo konserwatywnej Japonii, który jest prawdziwy i który tak naprawdę nie należy do Japonii. Wiem, już się robi dynastia. Chodzi o to, tak na szybko, że obecne to, dlaczego w ogóle Japonia, kiedy ma w swojej historii takie właśnie postacie jak Onnagata, czyli mężczyźni, którzy grali rolę kobiet, to często byli bardzo przepiękni chłopcy, często właśnie homoseksualni chłopcy. No po prostu, wiecie, to zawsze było. To zawsze było, jest, kiedy spojrzymy na japońską telewizję, widzimy tam właśnie onesan, czyli jak to, nie znam się na słownictwie LGBT, ale po prostu mężczyźni, którzy po prostu lubią się ubierać jak kobieta. I są tacy, i są osoby właśnie transpłciowe. Tego jest w telewizji, to ludzie oglądają w każdym wieku, oglądają to takie małe luźki, oglądają to ludzie w moim wieku i oglądają to babcie 80-90 lat i dziadkowie. I dlaczego tak się stało, że Japonia ma tą łatkę konserwatywnej? Słuchajcie, tak naprawdę wiele rzeczy, które można powiedzieć trochę zgniotły japońską kulturę. Ja tu nie będę wchodzić w szczegóły, bo to będzie zupełnie inny odcinek. Stało się z restauracją Meiji. Restauracja Meiji była takim punktem w historii Japonii, gdzie Japonia chciała dorównać właśnie Zachodowi i można powiedzieć zdewelopować siebie na tamte czasy. Różne dziwne rzeczy powstały, na przykład to, że była też taka presja, żeby jeszcze wybić bardziej kwestię cesarską, to rozdzielili po tysiącach lat świątynie na Otera i na Jinja, czyli na buddyjskie i na shintoistyczne. Niemniej jednak też to była era najbardziej szowinistyczna, era Meiji i Taisho. To i ten konserwatyzm wtedy się urodził. Słuchajcie, Japonia była, jak jeszcze mówiłam, wiecie, widzieliście na pewno takie różne filmiki, czy też jakieś posty o tym, że w Japonii to są takie świątynie z siusiakami. Ja wiem, że ktoś, kto mnie śledzi, to wie, o co już chodzi, ale jeszcze raz powtórzę. Japonia przed przybyciem Kurobuny, przed ogólnie przybyciem obcokrajowców, była usłana siusiakami. Była usłana genitaliami, bo to był kult pierwotny, kult właśnie, jeden z najsilniejszych też kultów. I kiedy przybyli obcokrajowcy, zaczęto przykładowo od Usujin, czyli bogów granicy, którzy często byli właśnie w postaci falusa, albo w postaci pochwy, albo tego i tego połączonego. Też rolnicy, jeśli jak przychodziły plony, to wykonywali ze słomy falusa i pochwy i łączyli, no żeby plony rosły, tak, rodziły się. Więc wiecie, to było, ale jak przybyli obcokrajowcy i zaczęli Japończycy widzieć, że no czekaj, czekaj, to my tak trochę w lesie jesteśmy w porównaniu z nimi, musimy dogonić, to trochę to weszło tak, wiecie, kolokwialnie mówiąc, weszło Japończykom na ego. Więc wiecie, to był ten powstanie, że no nie, my tu usuniemy, bo to jest barbarzyńskie, no to my nie jesteśmy już barbarzyńcami, więc proszę usunąć, zmienić dosodzi z siusiaków na parę trzymającą się za rączki. Tak, takie są ja wam pokażę. Bo nie chce mi się wklejać zdjęcia, że mam ten.
Tak, więc wiecie, to są takie małe rzeczy, które mogę tu zebrać i które, no, dosłodzień w pierwotnej formie, sisir, normalka, zwykła rzecz. I dosłodzień, o, i proszę, i dosłodzień później, żeby nie było tej dewiacji. Słuchajcie, i wiecie co? Nie pierdłam, to moja sofa tak pierdzi, okej? Dobra, no i żeby już przejść do tego głównego tematu. I wiecie, jak ktoś mówi, grosik do grosza i będzie kokosza. I tak samo było z tym właśnie konserwatyzmem w Japonii, że tutaj coś, tu zagapili. Oczywiście w Europie było to bardzo nacechowane religią chrześcijańską. Tutaj konserwatyzm nie jest oparty na tym, że wiecie, chłopak i dziewczyna, poprawna rodzina, typu, że Bóg przykazał, tutaj wiecie, mamy 7, Boże, mamy 8 milionów bogów, więc który, to nie, to tak nie działa. Tutaj jakby ten europejski konserwatyzm oparty właśnie na chrześcijaństwie, na katolicyzmie, na tym właśnie prawdziwa rodzina, chłopak i dziewczyna, tak? On wszedł do Japonii, wycierając się z religii. Kapisi? Jakby koncept tamtego, wiecie, chrześcijaństwa, Jezusa i tak dalej, on poszedł w odstawkę, a został ten koncept, że nie jak to się mówi po polsku? Nie przystoi, tak? Tak, wiecie, najprościej tłumaczył. I to się toczyło, tak? To się toczyło i oczywiście umacniało ten status mężczyzny, umniejszało kobietom i tak dalej. To tak się potoczyło do dzisiejszych czasów i potoczyło się do momentu, kiedy właśnie jedna z najważniejszych i najdłużej panujących grup partyjnych, rządowych, no, Jimin, weszła do władzy i przyjęła tą władzę i była konserwatywna, była nastawiona, bo oni weszli, słuchajcie, chyba właśnie po wojnie i oni byli też tym przyczynkiem tego skoku gospodarczego. Dlatego dużo Japończyków zakodowało właśnie Jimin jako osoby, które naprawdę dbają o kraj, rozwijają go, napierdzielają i dlatego oni tak silnie urośli. I faktycznie oni mieli zawsze konserwatywne poglądy, ale to nie są konserwatywne poglądy w stylu właśnie Ameryki czy Europy, które są nacechowane jednak religią. Tutaj jest konserwatyzm podobny, ale jakby wytarty, jeszcze raz powtarzam, z religii. No, jesteś żabka, tak? I za to twoje cienie. No i słuchajcie, mamy tutaj sondaż z lutego 2023 przeprowadzony przez Sankei i 71% Japończyków popiera uznanie małżeństw jednopłciowych. A w grupie 30-latków i młodszych poparcie sięga 81%. I teraz macie pewnie takie, ej, czekaj, Japonia konserwatywna, a praktycznie większość społeczeństwa jest tak, więc co tu się dzieje? No dzieje się to, że Większość z Was, jak coś czyta, to czyta jakby zarządzenia i to, co rząd wprowadza. On niestety ma władzę, on powoduje, ustala ustawy. I dlatego jest taki jakby odbiór, że jak rząd mówi nie, to że całe społeczeństwo Japończyków jest takie nie. Słuchajcie, jest dokładnie odwrotnie. W sensie, jeśli chodzi ogólnie o partnerstwo jakiekolwiek, czy to jest heteroseksualne, czy to jest homoseksualne, wszyscy mają to. W sensie, ja już mówiłam, w Japonii żyje się w bańkach. Ja mam swój kawałek podłogi, ty masz swój kawałek podłogi i każdy żyje na tym swoim kawałku podłogi. To nie jest tak, że ludzie jakby tak bardzo interesują się waszym życiem. W Japonii to wygląda, ja już mówiłam, wygląda to zupełnie inaczej. W pracy nie rozmawia się o takich personalnych problemach, czy rodzinie i tak dalej. Co czasami wychodzi, bo będzie jakiś nomikai, taki, może nomikai, nawet nie nomikai, ale wspólny grill i że można przyjść z rodzinami. Kto przyprowadzi rodzinę, ten przyprowadzi. Wtedy zaczyna wiedzieć, o, tutaj pan Tanaka ma żonę i trójkę dzieci, nie? Więc to są te sytuacje, jakby czasami się gdzieś przemknie w rozmowie, a bo ja byłem tam z dziećmi i tego, ale nie ma tego, a ma pan dzieci, a ma pan żonę, a tutaj pani ma męża. Nie ma takich pytań za bardzo, jeśli chodzi o strefę pracy. Ja już też mówiłam, że przyjaźń w Japonii ogólnie jakby te small talki na zewnątrz nie istnieją, każdy jest skupiony na sobie, więc, ale to zaraz. I wiecie co, i myślę, że to jest ta przyczynek, że wy czytając coś, że jest tu źle, niedobrze, widzicie tylko zarządzenia właśnie rządowe i przenosicie je na całe społeczeństwo. A jeśli chodzi o życie takie codzienne, bo to myślę, że to jest dla was najważniejsze, bo tam statystyki, wiecie, jakieś to, co, dlaczego tak się stało, to jedno, ale jak to wygląda na co dzień? Nikt się tym nie interesuje. W sensie, na pewno to nie jest tak, że większość osób LGBT jakby otwarcie to pokazuje. Tutaj rzadko, czasami ludzie właśnie, jeśli chodzi o hetero, czasami chodzą za rękę. A to też jest takie, okej. Ale wiecie, to jest jakby, może nie tyle tabu, bo to jest za duże słowo, ale jakby sfera personalna jest sferą personalną. Więc to jest taka przepaść wizerunkowa Japonii, że z jednej strony wy czytacie, jest to wszystko na nie konserwatywne, a jak żyjecie, to w ogóle tego nie odczujecie. Oczywiście nie ma tutaj zlegalizowanych małżeństw, mimo że poparcie właśnie dla legalnych związków małżeńskich osób o tej samej płci jest bardzo wysokie, jeśli chodzi znowu o społeczeństwo. Ale że mamy rząd, jaki mamy, to on ma to, bo mamy, wiecie, mały przyrost naturalny i oni chcą po prostu, wiecie, normalne rodziny, które będą płodne i będą tam wysypiwać dzidziusiami. Tutaj napisałaś, że się właśnie boisz, że będziesz gdzieś tutaj na zewnątrz i że ktoś źle na ciebie zareaguje, czy też na twoją partnerkę.
To tak nie działa. Tutaj jeszcze raz mówię, nie komentuje się ludzi, nie komentuje się wyglądu. To nie jest tak, że ludzie nie mają opinii, ale mają je tutaj. To nie jest jak załóżmy w Polsce, że jest taka większa agresja, że do LGBT, że pamiętacie, w Polsce były jakieś te strefy wolne od LGBT i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ma tego konceptu. Tutaj, ja już mówiłam, każdy jest w swojej bańce i staramy się nie rozbijać swoich baniek. Ty jesteś swoje, ja jestem swojej i super. I nie, jeśli jesteś na zewnątrz, pamiętaj też, że tak jak wszystkich, niezależnie od płci, orientacji seksualnej i tak dalej, obowiązują pewne maniery. I to nieważne, czy jesteś, już powiedziałam, heteroseksualny, czy homoseksualny, ponieważ tak naprawdę dużo osób również heteroseksualnych też nie pokazuje swoich uczuć na zewnątrz. No to zresztą jak przyjedziecie, myślę, że będziecie czuć ten vibe, że wszyscy po prostu jak są na zewnątrz, to są na zewnątrz, idą, coś jedzą, bawią się, nie ma jakichś większych czułości. Co najwyżej trzymanie się za rękę, nie ma jakiegoś ściskania, przytulania w Japonii, chodzenia tak, wiecie, tak. No to tego tutaj faktycznie nie ma. I to nie jest to powiązane z orientacją seksualną. Po prostu wiecie, w Japonii na zewnątrz jest na zewnątrz, prywata jest prywatą. Wszystkie czułości, miłość i tak dalej okazuje się właśnie w prywatnych pieleszach. Na zewnątrz po prostu jesteśmy obywatelami i przestrzegamy manier. Więc myślę, że bardzo pozytywnie się zaskoczysz, ale tylko pod względem tego, że nie będziesz czuć, że ci coś tutaj grozi. Nie będziesz czuć, że ludzie obgadują cię za plecami, czy coś takiego. Nie, tego tutaj nie ma. Ale przez to, że rząd mamy taki jak mamy, to nie ma tutaj legalnych małżeństw. Jest legalne partnerstwo, ale jest to tylko taki, wiecie, papierek, on nie ma żadnej mocy prawnej. Tak, w Japonii osoby tej samej płci zawierające właśnie, można powiedzieć, ten związek partnerski, tylko po prostu są wpisane na listę jako partnerzy, ale to nie ma żadnego przełożenia na prawo. Nie jesteście legalnie małżeństwem. Jest to tylko taka, wiecie, taki teatrzyk. I jeszcze jedna kwestia, że dużo osób właśnie LGBT wcale się nie ujawnia za bardzo, ze względu, no to jest też złożone, raz, że na zewnątrz nie mówimy ogólnie o uczuciach i tak dalej. Druga sprawa jest taka, że w Japonii obraz właśnie LGBT, zwłaszcza osób transpłciowych, czy też osób, nie wiem jak oni się nazywają, że mężczyźni, którzy lubią ubierać się jak kobieta. To jest tak zwani tutaj onesa. To jest bardzo duża też kulturowo grupa. To nie jest nic nowego, ale to jest dalej przyległe Można powiedzieć, rozrywce. Tych osób jest bardzo dużo w telewizji, więc też spojrzenie społeczeństwa na te osoby jest przez pryzmat rozrywki, komedii, zabawy, śmiechu, takich troszeczkę maskotek i myślę, że tutaj też wchodzi troszeczkę brak przepływu informacji, wiecie? I może nie taka celowa ignorancja, ale właśnie ignorancja poprzez brak przepływu. Jakie problemy mają właśnie osoby LGBT, z czym muszą się zmierzyć, jak w ogóle wygląda ten świat, jak wygląda ich życie, jak wyglądały ich ścieżki. No tutaj nie ma tego przepływu informacyjnego. Do tego, jeszcze raz mówię, społeczeństwo patrzy przychylnie, rząd nie. I to trzeba bardzo mocno rozdzielić, że mamy obraz rządu, który niestety wpływa bardzo mocno, zwłaszcza pokazywany w mediach, w jakichś nagłówkach, jako obraz całego społeczeństwa, mimo kiedy większość społeczeństwa ma to po prostu w pupiu, co z kim, kto, gdzie, jak. Żyj sobie, okej. Historycznie też to się kompletnie nie zgadza. Dlatego ja mówię, no Meiji Jidai narobiło bardzo wiele kuku dla japońskiej kultury, ale nieważne, nieważne. Podsumowując, jeśli jesteście osobami z całej grupy LGBT, nie powinniście w ogóle obawiać się tutaj przyjeżdżać, dlatego że historycznie Japonia się ma, kulturowo przez telewizję, przez rozrywkę i przez właśnie te naleciałości historyczne, no dalej się ma. Poza tym, jeszcze raz mówię, obraz rządu, a obraz życia tu i społeczeństwa to dwie różne rzeczy. Jeśli planujecie jednak, bo wiecie, jeśli przyjeżdżacie na wycieczkę, na jakieś wakacje, no to spoko lokoko, ale jeśli przyjeżdżacie i chcecie tu mieszkać, to faktycznie tu zaczną się problemy, tu nie będziecie mieli wsparcia rządu, ponieważ mamy taką partię, jaką mamy. Czy to się zmieni? No jeśli partia się zmieni, tak, są bardzo duże próby właśnie ustanowienia małżeństw, też różnych ustaw antydyskryminacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Tego to jest w toku, ale to się nie zmieni moim zdaniem, jako tutaj lokalsa, dopóki nie zmieni się partia rządząca. Tak, więc mam nadzieję, że wytłumaczyłam, że jak widzicie, to są jakby dwa światy, które są po prostu po dwóch różnych stronach, ale nie musicie się obawiać tutaj przyjeżdżać. Na pewno będziecie mieli bardzo fajny czas, są tu fajne miejscówki właśnie dla osób LGBT. Warto poszukać w angielskim internecie. Są też oznaczane flagami, więc spoko, welcome. Ale no, nadal rząd. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak więc też historycznie głupotkowo jest, no ale no, widzisz, takie życie. Tak więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Oczywiście napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach. Jeśli jesteście osobą z środowiska LGBT i byliście w Japonii albo mieszkacie, możecie opisać swoje doświadczenia, jak to wygląda z waszej perspektywy. Ja czekam oczywiście na wasze opinie i zapraszam was na Wabi Sabi, bo to teraz jeszcze ostatni dzwonek na kubeczki właśnie Starbucksowe. Lećcie i też wszystko jest na outlecie po taniości smakowitki bierz. I widzimy się już niebawem. Tak, matane.